Hej miśki! Dzisiaj jestem w moim domu z moją siostrą, co oznacza, że pojawią się dwa filmy na kanale i jeden to jest ten, co teraz robimy, czyli zgadywanie piosenek, a drugi to będzie odcinek z gazetkami, bo z jakiegoś powodu wy dopytujecie o te gazetki. No i dzisiaj, żeby było trochę trudniej, to nie będziemy robić tak, że Pika będzie tłumaczyła jakby jeden do jeden te piosenki, bo to idzie za łatwo, tylko zrobimy tak, że ona ten tekst po angielsku wklei do Google Translatora do jakiegoś dziwnego języka i z tego dziwnego języka do polskiego. I ona mi mówiła, że ktoś takie coś robi w Stanach. I ja nie wiedziałam. I swear to God, nie wiedziałam o tym, ale podobno takie coś jest. Ale skoro to jest w Stanach, to znaczy, że można ukraść i będzie dobrze. Denerwuje mnie to, jak ta roślinka stoi. W sensie, nie, jednak wyjdziesz stąd.
Byłem w słynnym programie telewizyjnym w latach 90. Jestem koniem Bojak, nie zachowuj się, jakbyś nie wiedział.
Back in the 90s I was in a very famous TV show.
To Bojack?
Jako...
Jestem koniem Bojak.
<laughs> No dobra, to było easy. Wyciszyłam telefon, bo dostaję cały czas powiadomienia, ale nie dzwoni. Jestem smurt!
W latach 90. nie było żadnych znaków, Zachód zniknął, Zachód osłabł, potem nas spotkali. Męża poprzedniego wroga zapewniono. Nie śpimy.
Jeszcze nie idziemy spać.
Obudzili nas, zdumiewa mnie, w przygotowaniu jest tak wiele nowych rzeczy, plastikowa gra, ptasi liść, rasprak, kebab, rasprak i pictures, czyli sól i ten kraj. Zasypiam dzieci, dzieciaki.
Aha, to on już wykonał, tak?
Nie, nie, mogę...
Swój performance? <laughs>
Przestał mówić, ale mogę dokończyć za niego.
No proszę.
Dzieci, dzieciaki połyskują w każdym kolorze, na pędzlu. Zbilansowane <laughs> ekspresy do kawy i białko dla mężczyzn. Złodzieje wydostali się z jaskini i są teraz zdezorientowani. Dyktatura mojego kraju to pamiętna rzecz w naszym kraju. Sprawiedliwość i Europa, taniec i protest. Wezula brudzi mi stopy i zielenieje. Ktoś kocha świętego Mikołaja, ponieważ nie wierzyłem już w Polsce. Taniec i protest. Wezula brudzi mi stopy i zielenieje.
To jest po polsku oryginał, tak? To jest to polskie tango? Jezu!
Zmutowało tak strasznie na moich oczach.
Zmutowało tak potwornie, czyli ty aż z polskiego to wydłubałaś przez te wszystkie języki, ale no to tak można? To jest okej? No dobra, okej. No, ale dałam sobie punkt, bo zgadłam, Taco Hemingway. Jezu, ale zmutowało.
Tak, był tam dziwny piosenkarz, gram rock and rolla, nie mam problemu w nocy, dookoła mnie muszę przestać czuć, wkrótce zdecyduję, zobacz kluby nocne i wydarzenia, tak zrobili taniec.
To ja tik-tak.
Kiedy mnie uderzył, ktoś uciekł i krzyknął, grając w siwe włosy przy wesołej muzyce. Posłuchaj tej zabawnej muzyki, właściwie grając w siwe włosy przy wesołej muzyce.
To jest, poczekaj, stop, to jest angielski oryginał?
Jogi graj... Angielski oryginał.
Grając w siwe włosy, tak?
Mhm.
Okej.
Już mnie nie widzi, więc walczyłem, pomija każdy krok, powiedziałem, że muszę wracać. Włącz jogę i graj tę zabawną muzykę, aż umrzesz.
Włącz jogę i graj w siwe włosy. To jest to, co wyniosłam z tego wspaniałego piece of poetry. Może jakąś podpowiedź małą, bo jestem troszeczkę mocno w dupsku.
To jest taka piosenka nie nowa. Dobra, może jedną nutkę, czy to zdemonetyzuję. Albo dobra, też szczekanie pieska.
No. Nie wiem, co to jest za piosenka, ale kur jasny, nie mam pojęcia, kto to śpiewa, ani jak to się nazywa.
To się tak nazywa, tak jak tam leci tekst. To jest tytuł. No to daj mi punkcik.
To tobie punkcik wtedy, tak? A nie, że mi zero, tylko tobie. Wstałaś, zesrałaś się. No, jaki, co to było?
Wild Cherry, play that funky music.
To trudne. Wild Cherry to w ogóle w życiu bym nie znała takiego.
No to jest jakby...
Milusia, umiałabyś nazwać tę piosenkę?
No co ty przecież...
O nie, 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 na pewno nie.
Poczekaj chwilę, to wszystko nie sądzę, ale czy tak będzie? Myślę, że handlowałem, próbowałem, moje serce waliło na szyi, ale teraz się zgubiłem, amaki, amaki, amaki robią R, więc myślałem.
Że wyjeżdżam. Nie wiem...
Ale tutaj powoli, let me zastanowić się.
Oryginał jest po angielsku.
Mhm.
Więc myślałem, że wyjeżdżam. Nie wiem, co lubisz. To nie ma nic wspólnego z twoimi uczuciami. Nic nie słyszysz? Amaki, amaki, amaki.
Co to znaczy amaki, amaki, amaki?
Robią urle. Ale amaki, amaki, amaki to się przerobiło z da, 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 da.
Że ktoś... Aha, rozumiem. No.
Robią urle. Urle to jest o, to jest urle.
Tu totalnie jest wszystko z dupska. Ja znam tą piosenkę?
Otóż nie.
No to jakiś taki charakterystyczny moment, ale jakby w formie tej zdziczałej.
No to początek.
No dobra, no.
Poczekaj chwilę, to wszystko. Nie sądzę. Myślę, że handlowałem, próbowałem. Dlaczego?
Myślę, że handlowałem. Chyba narkotykami, biorąc pod uwagę, jaka tutaj składniawka się zadziała. A może inaczej, powiedz mi, kto to śpiewa.
Billy.
Ja nie znam tak bardzo dużo jej piosenek. To jest ta nowa pewnie, bo ja jej nawet nie słuchałam tej nowej.
Nie. No właśnie wiem, dlatego się jej nie dałam.
I don't know this song. I don't know this song. To było to jak coś, ale Pika tam gadała jednocześnie, było słychać w tle muzyczkę, a jak wiemy, demonetyzacja to nie jest coś, w co będziemy celować, więc ja wam po prostu mówię, to było to. To będzie za zero i dla ciebie, i dla mnie, bo ja po prostu nie znam tej piosenki, więc nie mogłam jej zgadnąć, tak? Ogólnie to super nam idzie Pika, bo ja mam 2 punkty, ty masz 1. To jest tak zażarta rozgrywka.
Oryginał jest po polsku. Alkohol śpiewa, śpiewa, śpiewa ze szczurami. Mam proste zasady życia, nie rób tego innym, rób to, czego nie chcesz robić sam. Muzyka, przyjaźń, szczęście, śmiech, życie jest proste.
Czy to jest jakaś zamierzchła piosenka polska?
Zamierzchła co to znaczy?
No, że jakaś stara strasznie.
No strasznie to nie.
Ale trochę tak.
No nie, no Boże święty, to wyszło po 2000 roku na pewno.
Mhm. Krew naszych dzieci płynie mi w żyłach. Jest to dosyć dziwna rzecz do powiedzenia, typiarzu. A to jest... Dobra, musisz mnie trochę naprowadzać, co nie? Muszę zadawać pytania. To jest jakaś piosenka, którą lubię?
Mhm. Nie.
Okej. To jest jakaś piosenka, z której się śmiejemy?
Myślę, że wszyscy zapomnieli o tej piosence.
Chyba wiem, co to jest. Coś mi świta, tylko kur jasne, jak to się nazywało. Taki gruby facet to śpiewa.
Możliwe, no.
Czy to jest...
Też coś kojarzysz, że gruby był.
Próbuję, wiesz, jakby próbuję sobie to otworzyć w głowie. Mogę coś czeknąć w internecie?
No!
Nie mogę?
No!
No kur!
It's cheating!
Czy to jest to coś tam, że kobiety, wino, taniec, śpiew, bałkańskie coś tam? Kur, to wiedziałam, że to jest to. Co to jest? Skąd ty to wyjęłaś z dupy absolutnie?
Pisałam najpopularniejsze polskie piosenki i to było na trzecim miejscu.
To jak... Ale to już to mam. Jak to się nazywa?
Jezus Maria, jakie to jest fajne, jak ty wygrzebujesz z zakamarków, tak wiesz, jak łyżką już ostatnie fragmenty Nutelli.
Będzie zabawa, tak to się nazywa.
Nie, nie nazywa się tak.
Ale to jest ta piosenka. Kur! Nie pamiętam, jak to się zaczyna. Ale pamiętam, że chłop, co śpiewa, to gruby był.
Przepraszam, że tak powiedziałem. Coś.
Ale powinnam tak jak lakarną teraz wyciągnąć taką, wiesz, Uno reverse card. Ja też jestem gruba, mogę śmiać się z grubych ludzi. No nie, no to już powinno być zaliczone za to, że to będzie zabawa, bo tak tam wszyscy by tak wpisali na YouTubie. Może być za pół.
No jeden dla mnie punkt na pewno.
Czyli jeden dla ciebie, dla mnie pół?
Mhm.
No kur!
No to dla mnie półtorej, a dla ciebie pół.
Nie, kur! No to po połowie.
Nawet tytułu nie podałaś w ogóle.
No ale to jest jakaś piosenka z dupy, której nikt nie pamięta. Pamiętałabyś tytuł tak z dupy?
No chyba nie.
No właśnie, to po połowie nam wpisuję. Jak to się nazywa?
Bałkanica.
Sys! W życiu bym się nie skapnęła, że to się tak nazywa.
Słyszałem, że jest tajna umowa. Dawid chwalił pana, ale czy nie lubisz bardziej muzyki?
Wiem, co to jest! Halleluja.
No.
No widzisz, jak znam, to od razu mi to szybko idzie.
A wiesz co to, kto to?
Kto to śpiewa? Miliard osób to śpiewało.
No w sumie tak.
Jakby przez to, że to jest chyba najbardziej coverowana piosenka na świecie, to ja już nie wiem, kto był pierwszy.
No.
Na pewno w Shreku to śpiewali. I na dosłownie każdym castingu typu Mam Talent albo jakiś X Factor czy cokolwiek, to zawsze ktoś to śpiewa. Wydaje mi się, że jak jesteś już w tej komisji, to masz ochotę popełnić seppuku, kiedy słyszysz te pierwsze nutki tej piosenki. I jesteś like...
Kurczę, nie, no to jest taka ładna piosenka.
No dobra, no.
Gdybyś tu był, nie mogę znaleźć oczu. Jest jak anioł, skóra mnie rozluźniła. W pięknym świecie chcę czegoś specjalnego. To jest bardzo ważne, ale ja nie mam nic. Jestem obcokrajowcem. Chcę sprawdzić, chcę mieć idealne ciało, potrzebuję doskonałej duszy.
Czekaj!
Wiem, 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 co to jest. Z tym, z perfekcyjnym ciałem i z perfekcyjną duszą trochę mnie hitnęło.
Tak? No.
Wiem, znam tą piosenkę, znam ją.
Z tym obcokrajowcem to nie bierz tego do siebie, Ja bym to przetłumaczyła, że jestem dziwadłem.
No nie biorę. Radiohead Creep. Dziękuję.
No i ja ci tak podpowiadam, no to w ogóle nie mam.
Ale, no bo...
Jakbym ci nie podpowiadała, to już była w takiej dupie czarnej, że po prostu kał.
Byłam kiedyś nawet na koncercie Radiohead, na Openerze i wszyscy byli like, tak, grajcie tę piosenkę! A oni byli like... I nie zagrali, bo oni już jej nie grają.
Każdy może pić w tym samym czasie. Zwróć uwagę na jogurt, bo tak nie jest.
Oryginał jest po polsku.
Zwróć uwagę na jogurt, bo tak nie jest. Myć się za 20 lat. Posłuchaj, tato, nie było imprezy. Jesteś szalony, tak czy inaczej nie malujesz tego. Każdy dnia bardzo cię boli. Ziemia, woda, trawa. Zagłosuję na ciebie. Dzięki, panie. Oglądające. <laughs> Próbowałam to trochę śpiewać, bo...
To jest coś jakby w kategorii mem.
Mhm.
A to powstało na poważnie?
Nie.
Okej. Jeszcze raz. Powoli.
Każdy może pić w tym samym czasie.
Piję sobie wodiczkę z karpia Muszyna.
Nie. Zwróć uwagę na jogurt. Myć się.
Tylko pić, jeść, spać jak Tamagotchi, tylko myć się, jeść i spać.
Posłuchaj, tato, nie było imprezy.
Wiem, co to jest! To jest Namachek, piosenka z hitów YouTube'a.
Siema, siema.
O tej porze każdy wypić może. Daje fajny jogurt, no bo co nie może?
Do mycia 20 lat życia. Słuchaj,
Okej, no, synek nie ma takiego bicia. Bardzo ładny finał. A wam dziękuję bardzo za oglądanie. Do zobaczenia za tydzień. Będzie to filmik z gazetkami, o które pytacie. Miło było was widzieć. Elo buziaki. Pa.